Dzień dobry, piękni widzowie. Przychodzę do was z kilkoma pięknymi wieściami. Pierwsza jest taka, że mamy już swoje pierwsze dziobaczki. To oznacza, że oficjalnie szkółka stada stała się faktem. Zobaczcie, jakie są piękne. Razem z tym ruchem podłączyliśmy kilku patronów od góry, tak jak się umawialiśmy. No bo nie oszukujmy się, dołożyli swoją cegiełkę do tego, żeby to się wydarzyło szybciej. Od tego momentu mniej więcej co dwa tygodnie będziemy starać się przyłączać jak najwięcej nowych osób, dlatego z każdym kolejnym cyklem będziemy przyłączać ich coraz więcej, bo coraz więcej butelek będzie wracało do szkółki. Na Discordzie mamy już podłączonych ze dwadzieścia osób, także jestem mega dumny. Skoro już jesteśmy w tym temacie, to jeżeli chcecie być przyłączeni szybciej, czy też sprawić, żeby przyłączenie odbywało się szybciej, to od ósmego września o godzinie dwudziestej odpalajcie nasze streamki na Trovo. Mamy tam kilka fajnych rzeczy, ale jedną z nich jest fakt, że bot nalicza punkty za obecność na streamku. Dzięki tym punktom będziecie mogli się dostać szybciej do przyłączania. Ale przede wszystkim, im więcej nas będzie na streamkach, tym więcej platforma nam zapłaci w październiku. No bo mają taki programik, który płaci streamerom i tak naprawdę każdy może brać w tym udział, nawet wy. W skrócie, im nas więcej na streamkach, tym więcej będzie kasy na scholarshipy dla was. Dlatego pierwszy streamek, środa dwudziesta. No i w sumie na Discordzie zdecydujemy, co będziemy tam robić. Możemy oglądać YouTube, grać w coś, no coś pokombinujemy. Kolejnym newsem jest fakt, że Binance ma współpracę z naszym Axie Infinity. A to sprawia, że teraz z butelek w grze możecie sobie wypłacić kasę do gotówki w dwie minuty. Tyle w każdym razie zajęło to jednemu z naszych Discordowiczów. Ja sam nic jeszcze nie wypłacałem, bo tak jak wiecie, reinwestuję po prostu w naszą szkółkę. Ale to taka informacja dla was. W razie pytań wbijajcie na Discorda. Ktoś na pewno z radością odpowie. Na koniec chciałbym podziękować twórcom gry N F T jedenaście za wsparcie naszej szkółki cegiełką w krypto. N F T jedenaście to gra, która inspiruje się Axie, no i kilkoma innymi grami Play to Earn. Jest ona dopiero w drodze, ale świetnie się zapowiada. Prowadzą tam właśnie wyprzedaż swoich coinów i za jakiś czas będzie można kupować legendy, czyli takich pierwszych piłkarzy, którzy będą w tej grze jak Origin Axies, czyli pierwsze Axie w ogóle w grze Axie Infinity. Temat ogólnie śledzę i myślę, że jest to bardzo obiecujący projekt. No dobra, to ja wam puszczę jeszcze trailer N F T jedenaście dla zainteresowanych i jeszcze raz zapraszam. Środa, dwudziesta. Mam nadzieję, że będziesz.